Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Andrzej, dla tych, który, którzy nie wiedzą, e, pracuję w firmie budowlanej od szesnastu lat. E, budujemy domy pod klucz, e, w okolicach Stuttgartu. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak, jak murujemy, budujemy e, ściany szczytowe. Tak to wygląda już z zewnątrz. To jest jedna ściana szczytowa, ta najwyższa, to znaczy z tej strony najwyższa, bo tutaj idzie ten budynek najbardziej w dół, go widać. Zobaczcie, tutaj jest wejście do domu. Dwie bramy garażowe bardzo szerokie. Z prawej strony jeszcze jedno wejście. Także tutaj będą drzwi po środku i jeszcze tam z prawej strony. Tutaj już mamy rozszalowany sufit. Zawsze, zawsze zostawiamy stemple tak dla pewności. Normalnie to się nic nigdy nie dzieje, nie, nie stało jeszcze, ale zawsze zostawiamy tak dla pewności. Yy, trzeba oczywiście posprzątać. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj tak to wygląda. Też zobaczcie, jakie wielkie tutaj okna są. To jest przynajmniej, no teraz nie, nie chcę kłamać, ale przynajmniej sześć metrów szerokości. Idziemy dalej, to jest jakiś salon. Tu jest jeszcze większe, na, na całe, zobaczcie, pomieszczenie. Pomieszczenie jest bardzo duże. I tutaj mamy skrzynkę rolet. Po całej szerokości jeszcze wchodzi w boki, także ogromne jest tutaj yy, pomieszczenie. To są dwa słupy wspierające. Ale chciałem Wam sobie pokazać ściany szczytowe. Idziemy dalej po schodach. Schody, zobaczcie, gotowe, gładziutkie. Na upartego, jak ktoś lubi beton, może sobie zostawić takie schody i w ogóle nie obrabiać. Na upartego. Mój kolega tak, tak zrobił, któremu dom budowaliśmy. Tutaj też mamy skrzynkę rolet. A tutaj ściany szczytowe. Muszę trochę dalej odejść. Zobaczcie, tu, jakie tutaj będą wysokie pomieszczenia. Bardzo nieekonomiczne, ale dom, który budujemy, jest dla bardzo bogatego przedsiębiorcy, więc koszta go tutaj chyba raczej nie martwią, jakie będą koszta utrzymania tego domu. To jest ta ściana, którą przed chwilą widzieliście od dołu. Dodatkowo są wieńce na wysokości powiedzmy dwa i pół metra i, i na samym, na samej górze znowu, żeby belkę można było dobrze przymocować. Tutaj już jest ściana szczytowa, a, ale wewnątrz budynku. W sumie ta ściana działowa, ale wygląda jak ściana szczytowa. Zobaczcie, tak to wygląda. To oczywiście też wieńcami jest poprzeplatane, żeby się to w ogóle trzymało wszystko. Budynek jest ogromny. I tutaj idziemy druga strona budynku.
I to jest właściwie też ściana szczytowa. To musimy oczywiście jeszcze posprzątać, ale w sumie murowanie mamy już za sobą. Tutaj tylko jeszcze poszpachlujemy, o takie ubytki to my szpachlujemy zawsze, chociaż to nie jest jakiś wymóg, ale wygląda to estetycznie. Wiadomo, że tynkarze to i tak by wyrównali, ale my tak robimy po prostu, żeby to po prostu wyglądało estetycznie. Tutaj mamy znowu wieniec, na którym będzie przymocowana belka. Tutaj to wygląda w ten sposób. Widzicie, tam na samej górze też jest już zostawione na, na belkę miejsce. Przybliżymy, przybliżymy szybciutko. O, tak to wygląda. I jeszcze, jeszcze raz. Także ściany jak murujemy zawsze szczytowe, zanim przyjdą cieśla, bo niektórzy widziałem gdzieś tam kiedyś, że po prostu cieśle przychodzą. Że cieśle przychodzą, yy, ustawiają swoje belki, a później się wyrównuje z tymi belkami. My tak nie robimy, my robimy to myślę, że bardzo dokładnie, bo zazwyczaj to yy, zawsze pasuje. Trzeba ewentualnie było styropian czasami lekko podszlifować. To powiedzmy tam jakieś pół centymetra mamy tolerancji. Także jest, myślę, jak na murarstwo bardzo dokładnie wykonane. Teraz Wam pokażę, jak, jak wyglądają te szczytowe ściany, jak, jak jest wieniec ocieplony. O właśnie, ocieplenie jest bardzo ważne w budynku. A wygląda to tak. Zobaczcie, tutaj jest szalonek tracony. Jak ktoś oglądał wcześniejsze odcinki, to, to wie, o co chodzi. Yy, tu jest styropian dwunastka. Tu jest także styropian dwunastka. Czyli mamy tutaj ocieplone dwunastką i u góry, od góry też dodatkowo jeszcze dwunastką. Beton jest po prostu ocieplony, a tam, gdzie jest już gaz beton, tam nie dajemy nic. Widzicie? Może pójdę od drugiej strony znowu. W ten sposób. Jak już tutaj jest wieniec, widzicie? Kończy się i zaczyna się gaz beton i tong, jak to tam woli. To już nie jest ocieplone. Gaz beton w tym przypadku jest o grubości czterdzieści dwa i pół centymetra. Inwestor sam był bardzo zdziwiony, czemu ściany są aż tak grube. Bo normalnie to murujemy, murowaliśmy do tej pory z trzydzieści sześć i pół. Właśnie teraz nie jestem jeszcze pewny, czy od teraz właśnie będziemy tylko czterdzieści dwa i pół murować, czy to są jakieś wymogi. Jak wiecie, piszcie w komentarzach oczywiście. Sam bym się chętnie dowiedział, bo zanim dostaniemy kolejną budowę, trochę czasu upłynie. Wtedy na pewno się dowiem, czy to już jest taki wymóg. Ale póki co, no to no grube te ściany, muszę Wam powiedzieć, czterdzieści dwa i pół. Na pewno to nie zaszkodzi. Będzie jeszcze cieplej, ale czy, czy to nie jest wywalanie pieniędzy w błoto? Jak i tak wszystko już bardzo dużo kosztuje. Co chciałbym Wam jeszcze pokazać, a tutaj kolejne może pomieszczenie Wam pokażę. Tu stoi jeszcze nasza piła, nowa taśmowa. E, bardzo się nią dobrze tnie. Właśnie mamy trzy do sprzedania, bo ktoś mnie tam w komentarzach pytał, czy są do sprzedania. Są do sprzedania, w jakiej cenie to nie wiem. Trzeba sobie zadzwonić. Jak ktoś będzie bardzo zainteresowany, to mu podam telefon do szefa i niech sobie dzwoni i się sam pyta, ile kosztuje, bo w sumie ja tam nic do tego nie mam, ile ta piła kosztuje. Muszę Wam powiedzieć, że są dość zużyte. Trzeba by było trochę podreperować taką piłę. One już nie tną zbyt równo. A zobaczcie, tutaj jest kolejne, kolejne będzie wyjście na balkon. Drzwi balkonowe, na pewno rozsuwane. I, i tak to żeśmy rozwiązali. Znaczy tak w projekcie było, to żeśmy tak wybudowali. Także zobaczcie, to jest wszystko ocieplone. Tu jest nadproże, skrzynka rolet, czy też nawet żaluzji. One się wiele nie różnią, jeśli jest żaluzja czy roleta. Wszystko jest oczywiście elektrycznie. A może tutaj jakoś wejdę? To Wam pokażę. Nie, wejdę po drabinie. To jest przecież drabina. Mogę wejść na rusztowanie. I wtedy Wam pokażę. Co i jak. Zobaczymy trochę może więcej od góry. Te ściany szczytowe. Widzicie, to jest też wszystko, wszystko ocieplone. Tutaj jest chyba szóstka. Tak, tu jest szóstką ocieplone. Tu jest dwunastką. Właśnie jutro przychodzą cieśle, więc zrobię film, jak tutaj cieśle pracują, jak przymocowują belki. Bo jak zauważyliście, z wieńców nie wystają żadne sztangi gwintowane. Jak widzieliście, nie wystają żadne sztangi, sztangi gwintowane, tylko mocują to tutaj na kotwy. Lub na śruby do betonu, tylko takie długie. Takie widzieliście, jak, jak my mamy śruby do betonu, które my przymocowujemy na przykład stemple e, skośne. To są też takie śruby bardzo długie i można też przykręcić w sumie, wwiercić otwór w belce, w betonie i, i przy, przykręcić po prostu. Nie musi to być koniecznie też kotwa. Nie zawsze jest to kotwa. I właśnie sobie teraz zobaczcie, jak to wygląda. Moim zdaniem jest to bardzo dokładnie zrobione. Wszystko jest e, od sznurka.
Wymierzone. Dodatkowo jeszcze doszlifowane, jak tam jakiś uskok jest, wiecie, no uskoki się jakieś zdarzają, to, to pieszczamy to naprawdę na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. Także jak na murarstwo to jest bardzo dokładnie. Właśnie, może pójdziemy teraz na zewnętrzne rusztowanie. Pokażę Wam jeszcze z tej strony. Dobrze, właśnie jak jest rusztowanie ustawione wszędzie. Nie, no jestem za blisko. Za dużo Wam nie pokażę, bo jestem za blisko i, i po prostu kamera tego nie ogarnia. Eee, muszę z tej strony wejść. Mamy tu drabinę. Tak to wygląda. O. To już trochę jest bliżej. Widzicie, tutaj mamy pier-, w pierwszej kolejności idzie w um, kąt piętnaście stopni, a dopiero później trzydzieści pięć. Ściany zewnętrzne, szczytowe też mają trzydzieści pięć stopni, czyli dach ma także trzydzieści pięć stopni, ale tutaj jest taki wykusz i na tym wykuszu jest y, tylko piętnaście stopni. Właśnie spróbuję tutaj na, na środek jeszcze wejść i zobaczymy to od drugiej strony. Jeszcze to Wam chciałem pokazać, może trochę odejdę, żeby było wiadomo, o co chodzi. Tutaj, gdzie jest właśnie ten wykusz, tutaj będzie taki daszek zrobiony. I tu wylaliśmy specjalnie wieniec, żeby można było porządnie tą belkę przykręcić właśnie do betonu. Bo wiadomo, w, w gazbetonie to, to trzymać nie będzie. Także na całej grubości prawdopodobnie będzie taka gruba belka i na niej będą kolejne belki. Tak, żeby to się wszystko trzymało oczywiście. <clears throat> Idziemy na górę. Teraz widzicie to nadproże, skrzynkę żaluzji, czy też rolety, ściany szczytowe, ściany wewnętrzne, także pod skosem widzicie. Na tamtą ścianę trochę też wchodzi te piętnaście stopni. I tutaj mamy piętnaście stopni, a u góry trzydzieści pięć. No trochę jest, muszę Wam powiedzieć, że było to skom- bardzo skomplikowany dom. Tak jak budujemy tutaj zazwyczaj, to ten był jednym z bardziej skomplikowanych. Tak, ten dom był bardzo skomplikowany. O właśnie, zaraz Wam pokażę. Jeszcze jak będzie ogrzewanie podłogowe tutaj szło, też zostawiam takie miejsce specjalne. Przy okazji, tędy przechodząc, o widzicie, tutaj będzie taka skrzynka, rozdzielacz tego ogrzewania podłogowego. Też tak zawsze robimy. Dajemy takie nadproże jak w drzwiach. Yy, szczególnie jak jest szeroko. W sumie to zazwyczaj dajemy. Nie ma to żadnego znaczenia.
Czy wąsko, czy szeroko, zazwyczaj to tutaj dajemy nadproże i, i później będzie to taka skrzynka z drzwiczkami. Zazwyczaj białego koloru, taki standard, chyba że, że tutaj będzie trochę inaczej. Ale tego jeszcze nie wiem. Dopiero jak będziemy zamurowywać tutaj takie różne tematy, to, to będziemy w środku i będziemy widzieć. Wchodzimy wtedy chwilę przed tynkarzami, po hydraulikach i po elektrykach i murujemy. Zamurowujemy spłuczki i jakieś tam większe, większe rzeczy. W łazienkach zazwyczaj jest najwięcej pracy dla murarzy. Tak to wygląda. Tu kolega poleciał ze szpachlowaniem. <laughs> Każdą szpalę zaszpachlował. W sumie niepotrzebnie, ale jak mu się tak podobało, czemu nie? Jak na pewno sami zauważyliście, no projekt nie, nie, nie był to jakiś tam zwykły domek, który ma cztery ściany, yy, spadł w dwie strony i, i taki dom to można nawet postawić w miesiąc, tak szczerze mówiąc, taki mały, nawet z piwnicą. No może sześć tygodni, jeśli z piwnicą. To byśmy dali, dali radę, bo już żeśmy budowali jakieś tam mniejsze domy, projekty. Ale jeśli chodzi o taki dom, no to tutaj już siedzimy w sumie od marca, czy nawet wcześniej. Także parę miesięcy minęło przy tym domu i jeszcze nie jest do końca wszystko skończone. Tam w piwnicy musimy jakąś ściankę działową postawić jeszcze. Tutaj inwestor zastanawia się, czy nie będzie dodatkowych drzwi w stronę domu, tego starego domu. Więc być może będziemy musieli wywalić drzwi, założyć skrzynkę rolet znowu i, i tak dalej, i tak dalej. On jest jeszcze się dobrze nie zastanowił. Także doszło tutaj takich e, wiele rzeczy. Bo wiadomo, on tutaj obok mieszka, przychodzi, pomyśli sobie coś i mówi, a widać, cena to nie jest jego problem, więc sobie jak mu coś tam przyjdzie na myśl, to sobie po prostu to realizuje, bo go na to stać. Bo zawsze jakieś tam, wiecie, zmiany w projekcie to są na pewno dodatkowe koszta. Bo jest dodatkowa praca, to dodatkowe koszta. Nikt nikomu tutaj za darmo nic nie robi. I często widać różnicę właśnie, wiesz, wiecie, jak ludzie gdzieś tam wyłuskali kredyt na dom i mają ograniczone, mm, ograniczone ilość pieniędzy, no to za dużo nie wydziwiają. A jak ktoś ma kasiory dużo, wystarczająco dużo, to właśnie są, jest bardzo dużo zmian w projekcie. To już, to już tak jest, było i jej na pewno będzie. I tutaj jeszcze jedną ważną rzecz, którą być może Wam już pokazywałem. Yy, widzicie, jak tutaj mamy balkon, bo tutaj będzie balkon, yy, to wycinamy na, ile to było wycięte? dwadzieścia pięć, trzydzieści centymetrów, yy, wydaje mi się. W górę dwa centymetry wycinamy w, w tym gazbetonie.
Po to, żeby papa nachodziła, jak oni tu będą zgrzewać, żeby nachodziła po prostu na ścianę, żeby tutaj nigdzie nie, nie wyszła nam wilgoć. Także takie rzeczy przygotowujemy wcześniej. Malujemy to oczywiście specjalną masą i będzie dodatkowo to jeszcze zabezpieczone. A tutaj, gdzie są drzwi, to też zostawimy taką specjalną wnękę. Drzwi będą dochodziły dotąd, żeby to było wszystko uszczelnione. Wiecie, jak będzie deszcz padał, żeby nie było żadnej szczeliny, żeby woda się nie nalała, bo być może będzie jakaś silna ulewa i, i odpływ nie zdoła tej wody odebrać. No i wtedy byśmy mieli wszystko w, w środku, w budynku, w pokoju, czy gdzieś tam w kuchni, nie? W pomieszczeniu wewnętrznym. Także takie rzeczy też robimy w każdych, przy każdych drzwiach. Jeśli jest to balkon albo, albo gdzieś tam parter, to robimy takie rzeczy. I co, na dzisiaj to by było tyle. Krótki odcinek. Jeśli film Ci się spodobał, łapka w górę, wciśnij także dzwonek subskrypcji. Jutro zrobię jakiś krótki film jeszcze o tym, jak cieśle tutaj pracują. A może być, być może nawet dwa filmy. Zobaczymy jeszcze, jak to, jak to rozciągniemy na, po całości. Dobra, trzymajcie się, cześć. Subskrybujcie, łapka w górę i do następnego, cześć.